Kolejny fan GTA San Andreas. XDriver. Śmieszny hit o polityce. XDriver dedykuje tytuł Tupacowi. XDriver zdobywa sławę filmem Bomberman. Krótkie, ale zabawne. XDriver zdobywa coraz większą popularność. Godziny starań nad Hedra Stunt. Trzecia część parkura. XDriver staje się sławny. Uwaga! Wiadomość z ostatniej chwili. XDriver postanawia odejść.
Do wszystkich jednostek policji, zatrzymajcie XDrivera, nie dajcie mu odejść.
With my perceptions and I'm edged down 20 miles through the sticks to the clouded town of Bellevue, population 96. Except the vacancy, well, maybe in the shadow of an eye. All the strangers passing through it where the rules just don't apply. Like the phone, turn like the storm, put on the right, stay free from sight. 'Cause 96 quite bitter beings like to stack the bodies high. The only way to ever leave is over flooded by the storm. And entanglement in hell you brings you fear in 50 forms. And that one supports the cause to leave the line, stay in the veins.
Cholera, przecież ja nie umiem pływać. Właściwie to ta cała ucieczka wcale nie miała sensu. A tam wracam do domu robić następny filmik, co mnie tam. A myślałem, żeby wziąć koło ratunkowe.
XDriver zostaje.
Dzień dobry, czy to firma taksówkarska? Tak, dobrze. Poproszę taksówkę na Zadupie. Dzień dobry.
Dokąd, panie X-Driverze?
Do Ganton.
I'm losing patience fast, cabrón.
Ile płacę?
Dla pana za darmo. Dobrze, że pan nie odeszedł.
No co ty? Ty myślałeś, że ja nie wiedziałem, że w końcu natrafię się na wodę? Przecież ja żartowałem z tym odejściem. Ja nigdy bym nie odeszedł. Chciałem tylko wzbudzić u ludzi takie napięcie.
Wiele trupów, jeden żart.
Aha. Co będziesz teraz robić?
No jak to co? Oczywiście, że filmiki.
Aha, to super. Gdybyś mógł, to wspomnij mnie w jakimś filmie za to, że cię podwiozłem.
No dobra, pomyślę nad tym. Ja lecę, narka.